Witam wszystkich ponownie po dość długiej przerwie, a dzisiaj pragnę poinformować swoich subskrybentów o kończącej się halloweenowej promocyjnej sprzedaży DLC modułów do symulatora DCS. Kto nie robił jeszcze zakupów do DCS, to dobry moment, aby rozbudować swój symulator o nowe maszyny czy też mapy. Promocje dotyczą zarówno sklepu internetowego producenta Eagle Dynamics, jak i platformy Steam. Zaznaczam jednak, że jeżeli kupicie już jeden moduł DLC do symulatora na przykład ze Steam, to kolejne moduły będziecie musieli kupować tylko i wyłącznie ze Steam. I na odwrót, jeżeli kupimy moduł z Eagle Dynamics, to kolejne moduły będziemy musieli kupować tylko i wyłącznie z Eagle Dynamics. Zawartość oczywiście DCS ze Steam czy z Eagle Dynamics nie różni się między sobą. Są to tylko dwie oddzielne platformy sprzedażowe, które nie są ze sobą kompatybilne. Czyli jeżeli kupimy moduł DLC z Eagle Dynamics, a drugi gdzieś tam ze Steam, to podczas gry będziemy musieli posiadać dwie oddzielne instalacje DCS i za każdym razem, gdy będziemy chcieli zmienić mapę bądź samolot, będziemy musieli wyłączać DCS-a z jednej platformy sprzedażowej, a uruchamiać z drugiej, celem właśnie przesiadki między mapą, serwerem czy też samolotem. Promocja na Steam będzie nam u nas tutaj trwała do 1 listopada i zawiera tutaj sporą część DLC. Jak widzimy, spora ich część jest przeceniona do 50%, tak więc warto skorzystać z tej oferty. Na stronie Eagle Dynamics mamy większość modułów też jest przeceniona do 50% za kilkoma wyjątkami, mianowicie moduły F-16, 18 tutaj te wymienione obejmują zniżkę do 30%, moduły 15% F-14, kampanie 30%, kampanie do K50 20%, to są kampanie na single player, tak więc tutaj też nie jest źle. Natomiast z jakiej platformy chcecie skorzystać, czy to Eagle Dynamics, czy Steam, to tą decyzję pozostawiam już Wam. Z racji, że obiecałem Was prowadzić w świat DC w sposób szybki, wielu z Was pyta mnie, co dalej, gdy nauczę się Su-25T. Nauka oczywiście każdego nowego samolotu kosztuje czas i sporo zaangażowania oraz wytrwałości. Symulacje bowiem nie są grami łatwymi. Można jednak wykorzystać pewne powiązania, które przydadzą się podczas nauki DCS. Mianowicie po zakończeniu nauki Su-25T odradzam wskakiwać od razu na głęboką wodę, na przykład w samoloty o wysokim odwzorowaniu. Dostaniecie wówczas szoku, będzie to Was kosztowało nie lada wysiłku, aby nauczyć się na przykład F-16, 18 czy JF-17 bądź jakiegokolwiek innego skomplikowanego samolotu. Jeśli ja dla początkujących polecam zakupić sobie na początek moduł Flaming Cliffs 3, którego zwiastun i chwytająca za sercem muzyka Hansa Zimmera przekonuje, że warto jest nauczyć się latać. Link do filmu znajdziecie w opisie filmu.
Flaming Cliffs 3 to DLC zawierające 5 uproszczonych maszyn, które umożliwiają nam granie już po obu stronach konfliktu, Rosji oraz USA. Jednak z przewagą maszyn po stronie wschodniej i myślę, w tym kierunku warto iść, mając już wyuczone Su-25T, bo w samolotach wschodu awionika i sposób prezentacji danych jest bardzo zbliżony, uzbrojenie powietrza, ziemia, bomby, rakiety niekierowane są właściwie takie same, a więc jest dużo prościej zająć już Su-25T, co zresztą sami w niedalekiej przyszłości zobaczycie. A więc Flaming Cliffs 3 zawiera samolot Su-27, którego to awionika jest bardzo podobna do znanego już Wam samolotu Su-25T. Samolot Su-33 jest to skuteczny myśliwiec, awionika również bardzo podobna do samolotu Su-25T oraz Su-27, jednak ma on jeszcze możliwość lądowania na lotniskowcu. Jak widzimy, awionika jest również zbliżona do samolotu Su-25T. Otrzymujemy również chińską wersję samolotu Su-27. Jest ona bardzo przydatna z innego względu, ponieważ jest w stanie przenosić pociski R-77, które to są pociskami Fox 3, które troszeczkę nam ułatwiają sprawę w walce z samolotami amerykańskimi. Awionika, jak widzimy, również bardzo zbliżona do samolotu Su-27, właściwie jest taka sama jak i Su-33 i bardzo zbliżona do Su-25T, które już znamy. W skład Flaming Cliffs 3 wchodzi również MiG-29 w wersji A. Jest to troszkę uboższa wersja MiGa w stosunku do wersji S, jednak również tutaj łatwo się jest go nauczyć ze względu na sporo podobieństw w prezentacji danych w stosunku do samolotów poprzednich. Otrzymujemy również drugą wersję MiGa, wersję 29S, która to jest zdolna przenosić rakiety R-77, czyli Fox 3. Awionika również jest bardzo, bardzo podobna do samolotów poprzednich, więc jest bardzo łatwo nauczyć się obsługiwać ten samolot. Do strony amerykańskiej otrzymujemy samolot F-15C. Z racji, że jest to uproszczony oraz przynoszący siejące grozę Amramy, jest to najprostszy, najbardziej skuteczny myśliwiec w grze. Po nauce Su-25 musimy niestety sporo znów się nauczyć, bowiem awionika w tym samolocie, jak i sposób prezentacji danych znacznie różni się od tego, co już znamy z samolotów radzieckich. Do niszczenia celów naziemnych otrzymujemy samolot A-10 w wersji A, również wersja uproszczona.
tego samolotu, niszczyciel w sumie pojazdów naziemnych. Również czeka tutaj nas sporo nauki ze względu na spore różnice w sposobie prezentacji danych, jednak są już one bardziej pokryte samolotem F-15C. Jeżeli jednak, jak ja, zamierzamy latać głównie po stronie wschodniej, to i tak warto nauczyć się samolotów ze strony zachodniej, jak F-15, 16 i tak dalej, i A10, tak aby poznać ich słabe strony. Tak więc w sumie zabawy jest co niemiara oraz nauki przy okazji też. Kolejnym w sumie tak po Flaming Cliffsie bardzo użytecznym modułem do zakupu jest nawigacja NS430, która umożliwia nam nawigowanie według GPS-ów dla samolotów uproszczonych, tak jak na przykład właśnie Flaming Cliffs 3, w których to nie zawsze na serwerach multiplayer mamy przypisane waypointy. Tak więc z tego systemu możemy sami tworzyć sobie waypointy i prowadzić nawigację własną, podczas gdy wszystkie jednostki wroga, jak i nasze na mapie są wyłączone, czyli nie mamy możliwości spojrzeć, gdzie tak naprawdę jesteśmy, gdzie lecimy, jak daleko mamy do celu. Według tego systemu możemy prowadzić nawigację na serwerach multiplayer, gdzie mamy wszystko wyłączone, nic nie widać, a my dokładnie nie wiemy, gdzie lecieć. Ten system bardzo nam pomoże i uprości sprawę nawigacji na serwerach bardziej zaawansowanych. System nawigacji tej obsługujemy z zewnętrznego okna, które obsługujemy następnie z klikalnych przycisków. Tak więc dzięki temu systemowi możemy dokładnie sprawdzić, gdzie jesteśmy na mapie, prowadzić szczegółową nawigację jak w samolotach cywilnych. Możemy tworzyć waypointy, które znacznie ułatwią nam w zorientowaniu się, gdzie jesteśmy na mapie, gdy wszystkie obiekty na mapie głównej mamy wyłączone. Także jak widzicie, tutaj mamy wszystkie potrzebne, niezbędne informacje z poziomu samolotu bez konieczności wchodzenia na mapę. Dzięki temu możemy po prostu przed lotem utworzyć waypoint, gdzie znajduje się nasz cel i według wyznaczonych waypointów poprowadzić naszą trasę w sposób bezpieczny na serwerach zaawansowanych, gdzie na próżno szukać informacji na mapie F10 o naszym położeniu bądź położeniu wroga. Kolejnym bardzo ciekawym jeszcze produktem, który warto sobie na swojej liście dodać, jest Combined Arms. Jest to moduł, który umożliwia nam przejęcie kontroli bądź dowodzenie, przemieszczanie pojazdów na serwerach multiplayer. Możemy też wsiąść do wszelakich rodzajów pojazdów naziemnych, przejąć nad nimi kontrolę, prowadzić czołgi, pojazdy opancerzone, pelotki, jeepy, ciężarówki.
dostarczać amunicję, więc na serwerach właściwie to się przyda na można powiedzieć, 1% dostępnych serwerów w DCS, bo tylko na tych bardziej zaawansowanych, gdzie praktycznie możemy toczyć wojnę niczym w Arma, to ten moduł się bardzo przydaje i daje super, mega satysfakcję z gry, bowiem toczymy wojnę nie tylko w przestrzeni powietrznej, ale również też i na ziemi staramy się przejąć miasta, budować bazy, umocnienia, starać się po prostu jakąś pozycję strategiczną zająć celem przejęcia dalszych miast, dalszych terenów wroga. Moduł ten dostępny jest zarówno ze strony producenta, jak i na Steam. Nie jest on jakoś bardzo drogi, ale naprawdę daje mega, mega satysfakcję, umożliwiając prowadzenie nam pojazdów naziemnych, gramolenie się gdzieś na górki, spotowanie dla naszych kolegów, przyjaciół, z którymi gramy, celów w pobliskich bazach. Możemy je zaznaczać laserowo, oznaczać cele, dzięki czemu koledzy mogą zrzucać bomby bądź rakiety, które to kontrolę przejmujemy nad nimi, wskazując laserowo, podświetlając cel i ta bomba wówczas ten cel trafia. Tak więc w Combined Arms kiedyś zrobię o tym szerszy poradnik, ale tylko o takich pobieżnych bardzo możliwościach. Możemy tworzyć przykładowo ścieżki dla naszych pojazdów, możemy podejrzeć, co to jest za pojazd, jak on wygląda, co on aktualnie robi. Z poziomu mapy możemy wybrać trasę, jaką będzie się poruszał. Możemy wyznaczyć drogi przejazdowe i te pojazdy wówczas będą podążały wyznaczonymi trasami. Możemy również przejąć kontrolę nad danym pojazdem, czyli to wsiąść do tego pojazdu, zmieniać biegi od jedynki do mamy do siódemki w tej ciężarówce i możemy wówczas podróżować tymi pojazdami po mapie, dowozić amunicję na pole walki, bądź prowadzić ogień do celów wrogich. Możemy również przejąć kontrolę nad pojazdami opancerzonymi, które to możemy chować również wtedy gdzieś po krzakach, prowadzić zorganizowane taktyki wojsk naziemnych. Możemy prowadzić z tych pojazdów ogień różnego rodzaju, możemy poprzez zmianę amunicji, mamy tej amunicji różne rodzaje, od przeciwpancernych, odłamkowo-burzących, dymnych. Można prowadzić oznaczenie dla kolegów w powietrzu z flar różnego rodzaju, czy czerwonej, czy zielonej. Mamy do dyspozycji Mamy do dyspozycji widoki z podczerwieni, z noktowizji. Mamy podświetlanie laserem, aktualnie mryga kod 1688. Kolega, wbijając ten kod w swoim samolocie, jest w stanie wypuścić bombę bądź rakietę w pobliżu, a my, celując namiernikiem w dany cel, będziemy prowadzić tę bombę do celu. Tak więc niesamowitą frajdę daje prowadzenie pojazdów naziemnych. Można bardzo fajne taktyki robić. Do dyspozycji mamy od ciężarówek poprzez BTR-y, nawet czołgi, czego dusza nie zapragnie. Tak wygląda na przykład broń przeciwlotnicza Tunguska, wyposażona w radar. Mamy do dyspozycji radar, na którym możemy obserwować jednostki latające i prowadzić skuteczny ogień do przelatujących nieopodal jednostek wroga, zarówno z karabinów maszynowych, robić po prostu wjazdy na bazy, na lotniska. Robi to niezły, niezły rozpiździaj, a więc ogólnie to jest jedna z moich <laughs> ulubionych broni, jeżeli chodzi o DCS. Do dyspozycji mamy również rakiety namierzane drogą radarową. I wówczas tam, gdzie tam ona po prostu pójdzie. Idealne do zwalczania celów powietrznych. Tak natomiast wygląda czołg w module Combined Arms T90. Prowadząc odpowiednio ogień tym pojazdem, bardzo fajnie też robi się wjazdy na tereny wroga. Z wewnątrz mamy oczywiście celownik. Trzeba sobie troszeczkę odległości policzyć, ale to też daje niezłą frajdę. Mamy oczywiście do dyspozycji też działko na wieżyczce. Z tego możemy również prowadzić skutecznie ogień. To zaraz wam, myślę, uda mi się pokazać. Tu, tak, o. Mamy działko, mamy działo główne. Do dyspozycji pociski przeciwpancerne, odłamkowo burzące, no i sterowane, jakby można tak powiedzieć, na kablu, czyli tam, gdzie będziemy celować, tam on po prostu pójdzie. Możemy spokojnie zmieniać cel.
I tutaj również oczywiście mamy do dyspozycji <clears throat> pomost dowódcy, z którego możemy z daleka oznaczać dla samolotów flarami cele, pozycje przeciwnika. Mamy do dyspozycji podczerwień, noktowizję oraz namiernik laserowy, z którego możemy prowadzić ostrzał z bomb, które są zrzucane z naszych samolotów, o ile pilot, nasz kolega, wbije kod, odpowiedni kod lasera, według którego będzie prowadzony pocisk. Tyle tak w skrócie o module Combined Arms, który umożliwia nam transporty i dowodzenie jednostkami naziemnymi, dowożenie amunicji gdzieś na pole bitwy, bądź budowanie baz i tak dalej, i tak dalej. Tylko to mówię, to jest wszystko zależne, gdzie się bawicie, na jakich serwerach gracie, na większości to nie jest zaimplementowane, a to znacznie, znacznie urozmaica rozgrywkę i tworzy z DCS-a, można powiedzieć, takową armę. Tak więc ogólnie ten moduł polecam do zabawy. Kolejnym takim modułem, który bardzo przydaje się na walkach serwerowych, właśnie jest Black Shark do DCS, czyli Kamorow 50, bowiem nie wszędzie jesteście w stanie dolecieć Su-25T i wszystko zrobić. Czasem lepiej jest po prostu zawisnąć gdzieś między drzewami, przesmerfować gdzieś lasem, czymś bardzo ciężkim do wykrycia, jakim jest właśnie śmigłowiec, i zaatakować wroga znienacka. Black Shark 2 to w pełni zaawansowany model śmigłowca o przeciwbieżnych rotorach, dzięki czemu jest bardzo łatwo nauczyć się go pilotować, z w pełni klikalnym kokpitem. Jest to już model zaawansowany i strasznie mocno przydatny w walkach naziemnych, bowiem nie wszędzie można Su-25T dolecieć i zrobić rozpiździaj. Czasem jest po prostu lepiej wysłać śmigłowiec. Jak widzicie, kokpit jest w pełni klikalny, w pełni modelowany, wszystkie systemy są modelowane, możliwe do załączenia. Jest to świetny model śmigłowca i zarazem łatwy do nauki pilotażu, bowiem nie mamy tutaj siły skręcającej, powodującej właśnie od momentu obrotowego rotora głównego. Tu mamy dwa rotory przeciwbieżne, czyli nie mamy śmigła ogonowego. Z racji tego tym śmigłowcem lata się całkiem łatwo, a jest bardzo, bardzo przydatny do walk w DCS. Śmigłowiec ten nadaje się nie tylko do walki bojowej powietrze, ziemia, nadaje się również też świetnie do transportu wszelakiego rodzaju ładunków podczepianych pod kadłubem.
Tak więc śmigłowcem tym jesteśmy w stanie transportować również ładunki podczepione na haku, dostarczać je na pole bitwy, dostarczać amunicję bądź pojazdy. Wszystko to, co da się tylko podczepić pod kadłub. No i moi drodzy, jeżeli chcecie poczuć rzeczywiście, jak pilotuje się śmigłowce z rotorem na ogonie, bardzo też przydaje się przy okazji Magnificent 8 Mi-8. Mi-8 jest to śmigłowiec ciężki, transportowy. Możliwe jest przewożenie nim ładunku na pokładzie, jak i również piechoty, prowadzenie desantów, przewożenie ciężkich ładunków podwieszanych pod kadłubem. Jest to już trudny śmigłowiec w pilotażu, <clears throat> ale pod względem transportowym jeden z najbardziej przydatnych w DCS. Mi-8, zaawansowany model śmigłowca przeznaczony do prowadzenia ciężkich transportów na pokładzie, jak i <clears throat> ładunków podwieszanych pod śmigłowcem. Kokpit mamy w pełni klikalny. No to właśnie kokpit tego monstra, jest on w pełni klikalny, wszystkie systemy są w pełni symulowane, możemy po prostu tutaj wszystkiego używać. Można oczywiście kokpit przełączyć w tryb napisów rosyjskich, dzięki czemu przynajmniej wiemy, który pstryczek od czego jest, mam podpisane wówczas, które to są światła nawigacyjne i tak dalej. Tak więc jak widzicie tutaj wszystko jest po prostu modelowane. Panel elektryczny, uzbrojenia, <clears throat> panel bezpieczników, gaszenia awaryjnego, radia, bezpieczniki, także widzicie, ile tutaj jest i tym samym ile nauki jest w tym śmigłowcu. Lata się nim dosyć ciężko, sporo jest tutaj właśnie nauki, nie jest to prosta maszyna w pilotażu. Pilotowanie Mi-8 nie należy do czynności najłatwiejszych, jest to w sumie jeden z najtrudniejszych śmigłowców do pilotażu, ale jest w stanie odwdzięczyć się olbrzymim ładunkiem, jaki jesteśmy w stanie podwiesić pod kadłub. Radzi sobie bez problemu z czterotonowym ładunkiem. Słychać jedynie świst turbin mocno obciążonych. W zawisie jesteśmy w stanie podnieść 4 tony ładunku i dowieźć to w dowolne miejsce na polu walki. Jest to w sumie śmigłowiec, no, monstrum rosyjskie, rosyjskie monstrum, które jest w stanie po prostu podnieść bardzo, bardzo dużo i zamiast wykonywać jednym śmigłowcem kilka lotów, Mi-8 jesteśmy w stanie dostarczyć jeden ciężki ładunek jednym lotem.
No i moi drodzy, jak to na uniwersalnego żołnierza przystało, wypadałoby mieć jeszcze w swoim zanadrzu dość dobry myśliwiec. Oczywiście jak Su-27 nie daje rady ze swoimi pociskami, czy J-11 chińska z R-77 w walce z F-kami, to polecam zabrać ze sobą Jeffa 17, czyli JF-17 Thunder. Jest to bardzo dobry myśliwiec do walki na duże odległości, jak i na close combat. Posiada dosyć fajne pociski SD-10, które robią robotę. Są to oczywiście pociski Fox 3, czyli podobnie jak i amerykańskie AMRAAMy. No, ten samolot mniej więcej, można powiedzieć, daje fair szanse takie co do walki właśnie powietrznej z F-kami, czyli z samolotami zachodnimi. Samolot jest oczywiście w pełni klikalny, w pełni modelowany, jest samolotem dość trudnym w obsłudze i nie polecam go na początek. Raczej dla bardziej zaawansowanych już graczy Flaming Cliffsa, którzy ogarniają już pewne taktyki <clears throat> walki myśliwskiej, BVR, jak i dogfighta. Tutaj po prostu już trzeba się skupić nie tylko na walce z wrogiem, ale również z własnym samolotem. JF-17. Niewielki myśliwiec pakistańskich sił powietrznych, niesamowicie zwrotny, niesamowicie skomputeryzowany. Jest to, można powiedzieć, latający komputer, podobnie jak i amerykańskie F-ki. Mamy do dyspozycji całą gamę przełączników i przycisków, które to możemy zmieniać dowolnie. Mamy mnóstwo podstron w komputerach, jest tego naprawdę cała masa. Mamy do dyspozycji trzy wyświetlacze, datalink, radary naziemne, jak i powietrzne. Samolot nadaje się nie tylko do walki powietrze-powietrze, jak również do walki powietrze-ziemia. Jego gama uzbrojenia jest naprawdę imponująca, posiada świetne uzbrojenie na cele naziemne, rakiety dalekiego zasięgu, cruise missiles, rakiety do walki powietrze-powietrze SD-10, których możemy zabrać czwórkę. Naprawdę jest to świetny samolot do walk z tak zwanymi F-kami. Ten myśliwiec mogę naprawdę gorąco polecić dla zaawansowanych już użytkowników minimum Flaming Cliffsa. Jest to świetna alternatywa dla graczy, którzy decydują się pozostać po stronie czerwonych i walczyć przeciwko niebieskim F-kom. Wiadomo, jeżeli ktoś pójdzie do niebieskich, no to tam F-16, F-18, natomiast po stronie czerwonych praktycznie nie ma w czym wybierać.
No i moi drodzy, to jest właśnie przykład, taką drogą można pójść i chcąc latać po stronie czerwonych. Jest przykład właśnie Flaming Cliffsa po Su-25T. Bardzo łatwe do nauczenia. Jeżeli nauczymy się z Sug-27 i 33 i migów, no to wówczas warto byłoby mieć w swoim zanadrzu jeszcze śmigłowce, no bo oczywiście uniwersalny gracz jest na serwerze zawsze mile widziany, bo pracy na serwerach takich jak DDCS, Dynamic Caucasus, gdzie praktycznie prowadzimy wojnę niczym w Arma, jest bardzo, bardzo dużo. Dzięki za uwagę. Mam nadzieję, że pomogłem w doborze zakupów do DCS na Halloween. Trzymajcie się do następnego poradnika. Heja!